Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.
Bolszewo jest największą miejscowością w gminie Wejherowo. W dzisiejszej audycji pan Jakub przedstawi Państwu jej historię.
Witam serdecznie. Tak jak pan wójt wspomniał, Bolszewo to faktycznie największa miejscowość gminy Wejherowo. A dokładniej ze spisu na rok 2022 wynika, że Bolszewo zamieszkuje 8800 osób, co stanowi prawie 30% mieszkańców gminy Wejherowo. Ale osadnictwo na tych terenach jest znacząco starsze i niegdyś nie było tak imponujące. Dzisiaj te prawie 9000 mieszkańców stawia Bolszewo w czołówce największych polskich wsi. I cały czas mieszkańców przybywa, cały czas Bolszewo się rozwija, ale wróćmy do początku. Pierwsze potwierdzone archeologicznie oznaki osadnictwa na tym terenie pochodzą z okresu epoki żelaza, a dokładniej są to wytwory kultury pomorskiej, czy też czasem zwaną kulturą wejherowsko-krotoszyńską. Nazwa ta wynika stąd, że gdy znajdowano obiekty charakterystyczne dla tej kultury osadniczej, to znajdowano je na obszarze od Wejherowa do Krotoszyna, ale w późniejszym czasie okazało się, że obszar występowania tej kultury jest troszkę większy. Zacznijmy od początku. O kulturze pomorskiej można zacząć mówić wraz z początkiem epoki żelaza, więc koło VII wieku przed naszą erą. Kultura pomorska miała bardzo charakterystyczny obrządek pogrzebowy, na który składały się urny twarzowe. Co to znaczy? To znaczy, że obywatele tej kultury po dokonaniu żywota byli paleni. Prochy ich składano w urnach, które zawierają zarys twarzy. Przypuszcza się, że mogą to być podobizny osób tam pochowanych. Pochówki w urnach twarzowych zanikają w III wieku przed naszą erą. Później przewija się tutaj jeszcze kilka kultur, a w okolicach VII wieku nad Pomorze, na tereny dzisiejszego Bolszewa, zaczynają sprowadzać się Słowianie. Bolszewo jest położone na ważnym szlaku handlowym z Gdańska do Słupska. To też we wczesnym średniowieczu tereny te dosyć mocno zyskują na znaczeniu. Jak na tamte czasy, pomorskie wsie były dosyć dobrze zasiedlone. W czasach krzyżackich na Pomorzu Krzyżacy próbowali zreformować bardzo wiele wsi, co też w pewnym sensie niekoniecznie było dla nich dobre. I nie chodzi tutaj o restrykcje podatkowe, a przede wszystkim o reformę rolnictwa. Krzyżacy wprowadzają pług zamiast radła.
Niektóre miejscowości otrzymują prawo chełmińskie. Okazuje się, że właśnie tak przeprowadzona reforma rolna miała niekorzystny wpływ na bardzo wiele wsi, ponieważ gleby na Pomorzu nie są specjalnie urodzajne, szczególnie tutaj w okolicach gminy Wejherowo. Wprowadzenie pługa do rolnictwa powoduje nadmierne wyeksploatowanie ziemi, co powoduje jej długotrwałe wyjałowienie. Ale Bolszewo było jedną z tych miejscowości, która bardzo długo była wsią, gdzie rolnicy korzystali z radła. Urządzenia nieco bardziej prymitywnego, ale jednocześnie na niespecjalnie urodzajnych glebach narzędzia rolniczego, które nie działa w tak drastyczny sposób na glebę. Do Bolszewa w XVII wieku zaczynają sprowadzać się Żydzi. Tworzą tutaj dosyć sporą grupę. Przy dzisiejszej ulicy Głównej znajdowała się nawet mała synagoga, a na granicy Bolszewa i Wejherowa do dzisiaj są pozostałości po cmentarzu żydowskim. Ale o tym cmentarzu mówiłem już w odcinku poświęconym cmentarzom na Pomorzu. W tamtym czasie Bolszewo też rozwija się troszeczkę dynamiczniej. W XVI wieku w Bolszewie powstała parafia luterańska, która przetrwała do końca II wojny światowej. W XIX wieku parafia doczekała się nowego kościoła. Po wojnie kościół przyjęli katolicy. W 1946 roku został poświęcony pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, a do kościoła wprowadził się zakon pijarów. Nazwa zakonu pochodzi od łacińskiego słowa pius, który oznacza pobożny, a pełna nazwa zakonu to brzmi następująco. Pijarzy to zakon kleryków regularnych ubogich Matki Bożej Szkół Pobożnych i zarządzają tą parafią do dnia dzisiejszego. Na początku XX wieku w Bolszewie powstała też mała elektrownia wodna, która funkcjonuje do dnia dzisiejszego. Jest to niewielka elektrownia przepływowa o przepustowości około 3 m3 na sekundę. Jej budowa rozpoczęła się w 1909 roku, a ukończona została w 1911. Gdy rozpoczynała swoją pracę, charakteryzowała się mocą 40 kW. Dzisiaj generuje troszeczkę więcej mocy, bo 55 kW. Mała elektrownia rodzinna, która od samego początku po dziś dzień jest w rękach rodziny Kotłowskich. Dotarliśmy sobie w naszych rozważaniach do wieku XX. Wiek XX dla Bolszewa przynosi dynamiczny rozwój, który kontynuowany jest również w XXI wieku. W 1905 roku Bolszewo zamieszkiwało 687 mieszkańców. A jak wspomniałem na początku, Z danych na rok 2022 jest to ponad 8800 mieszkańców. Także widać, że Bolszewo dosyć mocno się rozwinęło i rozwija się nadal bardzo dynamicznie. Zresztą pewnie spora część z Was mieszka właśnie w tamtym rejonie, to doskonale widzi, że powstają nie pojedyncze domki, a całe osiedla. Doskonałe połączenie z Wejherowem, a co za tym idzie z Trójmiastem, powoduje, że to atrakcyjny teren do zamieszkania, gdzie grunty i mieszkania są nieco tańsze niż w Trójmieście. Jest tutaj Art Park, niewielki, choć bardzo urokliwy park, w którym odbywają się różnego rodzaju festyny, koncerty, imprezy gminne, w którym można podziwiać ręcznie robione rzeźby z drewna, które powstają co roku za sprawą organizowanych warsztatów przez Bibliotekę i Centrum Kultury Gminy Wejherowo. Instytucja ta ma kilka swoich oddziałów w Gościcinie czy w Bieszkowicach. Charakteryzuje się bardzo ciekawym programem artystyczno-kulturalnym, z którego sam bardzo często korzystam. Między innymi ładnych parę lat temu miałem okazję uczestniczyć w fantastycznym wydarzeniu, jakim były teatralia gminne. Było to coś w stylu weekendowego obozu dla młodzieży poświęconego rozwojowi teatralnemu. Były bardzo intensywne warsztaty od rana do wieczora i taką przygodę wspominam bardzo ciepło. Wielokrotnie miałem okazję być na przedstawieniach, które są wystawione w bibliotece w Bolszewie. W okolicach Art Parku w ostatnim czasie powstały nowe korty tenisowe, co tylko pokazuje, że mieszkańcy, poza tym, że tylko mieszkają w Bolszewie, to też bardzo chętnie spędzają ten czas aktywnie. Czy to właśnie korzystając z kortów tenisowych, uprawiając sporty, przechadzając się po Art Parku, czy też wizytując Bibliotekę i Centrum Kultury Gminy Wejherowo. I powiem wam nieoficjalnie, jeszcze nie mogę wiele zdradzić, ale taka infrastruktura sportowa w Art Parku będzie się rozwijać. A żeby nie zdradzać za wiele, powiem tylko tyle, że będzie mała niespodzianka przede wszystkim dla rowerzystów.
W wolnym czasie zapraszam do spacerów alejami Art Parku i odwiedzin w Bibliotece i Centrum Kultury Gminy Wejherowo. Przemysław Kiedrowski, wójt gminy Wejherowo.
Dołączam się do zaproszeń, a za dzisiaj dziękuję wam serdecznie i do usłyszenia za tydzień w kolejnym odcinku. Szumistorie.
Czyli gawędy historyczne Jakuba Szumilasa.